Cześć, miło, że odwiedziłeś ten kanał, gdyż może interesujesz się koleją lub po prostu jesteś modelarzem. Na moim kanale znajdziesz filmy z budowy mojej makiety, jak i wyjazdów na różne pokazy makiet, ale także realne pojazdy takie jak parady parowozów czy codzienne przejazdy pociągów. Jeśli jeszcze Cię nie zanudziłem, to zostaw łapkę w górę, skomentuj, a może i nawet zasubskrybuj ten kanał, by Cię nie ominęły nowe produkcje.